Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska prezentuje nowa wersja aplikacji bossaMobile. bossaMobile 2 to przede wszystkim nowy, bardziej wygodny interfejs użytkownika. Nowe dolne menu rozwija się teraz do góry, pokazując dostępne opcje danej sekcji. Kolejna nowość to sekcja notowania, w której można teraz utworzyć wiele własnych tabel. Ulepszona jest obsługa tabeli. Po przesunięciu instrumentu w lewo dostępne są nowe ikony. Całkowicie przebudowana jest sekcja wykresy z nowoczesnym interfejsem, wieloma możliwościami konfiguracji oraz zupełnie nową opcją rysowania linii na wykresach. Dodana jest nowa sekcja szczegóły, w której wyświetlają się dokładne dane o instrumencie. Wygodniejsza jest także formatka zlecenia. Pobierz i wypróbuj nową wersję aplikacji bossaMobile. Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska. Standard dla wymagających.